Hej, księżniczko. Jest taka słodka. Zostawię to na później. Głodna jestem. Tatusiu, masz coś do jedzenia? Mam, proszę bardzo. Okej, już skończyłam. Dobra ta czekolada. A właśnie, mam lizaka. Fuj, ochyda. Przykleiły się do niego śmieci. O matko, nie martw się. Weź tego. Chyba wpadłem na genialny pomysł. Pasuje idealnie. Patrz, to twój nowy lizak. Ty możesz wziąć tego. Ugh. Zostawię go na później. I pójdę pograć w piłkę. Śniadanie gotowe. Hej, mamo. O, dzień dobry. Zrobię ci śniadanko. Aha, żebyś szybko rósł. Jeszcze mleko. Smacznego. Płatki? Fuj. Jak zwykle. Mamy coś innego? O, zdrowe owoce. Proszę. Czekolada? Oddawaj! Jedz owoce. Ach, chyda. Wolę czekoladę. I umyj tą buzię. Żelki. Skąd to? Skąd? Nieważne. Wypluj je natychmiast. No dobra. I do kosza. On mnie kiedyś wykończy. Co to? O, mam pomysł. Napełnijcie foremkę pire owocowym. Wybierzcie swoje ulubione owoce. Następnie wbijcie w środek patyczki. I włóżcie foremkę do zamrażarki. Wyjmijcie lody i włóżcie je do większej foremki. Zalejcie wszystko mlekiem. I z powrotem do zamrażarki. Teraz pokryjcie je czekoladą. I dodajcie posypkę. Zdrowe, odżywcze śniadanie.
Nie chcesz płatków ani owoców, to może to ci posmakuje. Serio? Ekstra! To będzie moje ulubione śniadanie. Pycha, mamo!
Spać mi się chce. Pora się kłaść. Co to? Szafa! W środku jest potwór! Nie! I kościotrupy! Boję się ciemności. O nie! Potwór pod łóżkiem!
Pobawimy się? Co się stało, skarbie? Nie płacz, nic się nie dzieje.
Pod łóżkiem jest potwór i kościotrup tam! I dużo potworów w szafie!
Dobrze, uspokój się. Zaczekaj tu, a ja przyniosę ci magiczny odstraszacz. Wystarczy butelka i klej z brokatem. Ozdabiamy nim pojemnik. Nieźle. Ale to jeszcze nie koniec. Ostatnia literka. Spray na potwory. Niezawodny środek. Okej, napis gotowy. Teraz oczka. Duże przykleję tu, a małe na całej butelce. I już. Patrz, co ci przyniosłem. Spray na potwory. Odpędzisz nim wszystkie zmory.
Kościotrupy też?
Oczywiście. Pokaż im, kto tu rządzi. Gotowa? Pryskaj! Tak, brawo! Pozbyłaś się potworów z szafy. Teraz pod łóżkiem. Tego też pokonałaś. Jestem z ciebie dumny.
Teraz nic mi nie zrobią. A! Potwór!
Nie, nie, to tylko ja.
Ups, przepraszam.
Nie ma to jak relaks z herbatką. Mamo! Mamo! To wielki dzień! Ech, świetnie. No dobrze, chodźmy. Musisz ładnie wyglądać. Okej, idziemy do przedszkola.
Mamo, deszcz pada. I co tu robić? Nie płacz, skarbie. Weźmiemy parasolkę. Ojej, chyba trafił w nią jakiś piorun. Chcę iść do przedszkola. Czekaj chwilkę. Gdzie te chusteczki? Zaraz. Zasłona prysznicowa. Wspaniale! Najpierw złożę ją w ten sposób. Wezmę nożyczki i odetnę końcówkę. Okej, przygotowałam takie kawałki materiału. Wystarczy zgrzać brzegi prostownicą. Dobrze, powinno być okej. Tada! Podoba ci się płaszczyk mamusi? No? Dla ciebie też zrobiłam. Chodźmy, bo się spóźnimy do przedszkola.
Uff, ale te zakupy są ciężkie. W końcu dotarłam do domu. Teraz czas je posegregować. Jedna torba rozpakowana. Przyniosę resztę.
Je! Mama była na zakupach! Poszukam przekąsek. Je! Kola i chipsy!
Okej, kolejna partia. To położę tu, a to tam. W lodówce nagle zrobiło się dużo miejsca.
Znowu sobie poszła. Czas na więcej przekąsek.
Och, jeszcze lepiej! To czekolada!
Mniam, mniam, mniam! Uwielbiam czekoladę.
W porządku. Po tych zakupach należy mi się coś na ząb. Co? Co się stało z całym jedzeniem? Och, nie wierzę. Mam w domu małego złodzieja.
Je! Nie ma jej! Jeszcze więcej przekąsek.
Tak właśnie myślałam. Dlaczego wykradasz jedzenie z lodówki? Kurczę, uciekła mi. Ale zostawiła tu swoją bransoletkę. Wiem, jak rozwiązać ten problem. Przyczepię tu plastikowy wieszak i jeszcze jeden tutaj. A gumkę zahaczę o oba. Dzięki temu lodówka będzie zamknięta.
Jej! Czas na smakołyki! Uff, hej! Nie mogę otworzyć! To nie fair! Nie mogę dostać się do przekąsek.